Jak pan obstawia wynik?
No przegrają, ale...
A kto przegra?
Dzisiaj mecz na poziomie.
Na poziomie, ale...
Na poziomie będzie. A który chcesz, o ten?
No, zadaj sobie. Na samą lodówkę sobie napiję.
No. Najpierw się zapytam o cenę, nie nagrywaj tego.
O to weź kup.
Ile?
Dla pana za 10.
Który ładny? Ale nie, magnes taki ładny.
No i tak, no i daczka, o.
Trzymaj radio.
O, tylko nagrywa.
Nie, tego nie nagrywaj.
Dzień dobry, wszystko jest w porządku. Najlepszym, panie. Cześć.
Wyjścia póki co wszystkie wyjazdy z krawężnika, nie? Uważajcie, bo ten jest
So you do like this.
kanciasto, nie? Nie patrzcie na to, że oni mają takie miejsce w tabeli. Bo
Tak.
Koncentracja, chłopaki, jedziemy, dawaj, idziemy! Ej!
Jak masz głęboką kolejną, to te boki ścinasz laczkiem, nie? Z jednej i z drugiej strony. Ścinasz, żeby one weszły do środka i ubijasz laczkiem, żeby to się zrobiło.
Bo później nie wymiata już tego kołem.
Nie. I potem już nic. Potem tylko sobie stań na górce i
Na pewno? No. Ale profesoru jadę.
Tak.
Ale to nie mój ślad! O czym wy gadacie? Ale to nie mój ślad jest!
Przede wszystkim gratuluję Motorowi. Widać, że rosną w siłę. Po tych tam słabszych występach, spowodowanych, myślę, kontuzją Dominika Kubery, ale widać, że jak Dominik wrócił do składu, to Motor jest drużyną kompletną i to pokazuje, tak?
It wasn't easy at all. It's a track that I hadn't been to, so it was a big learning curve for me. But yeah, everyone in Lublin was on it today, and yeah, look at the score.
Nie, no gdzieś tam duże znaki zapytania były na pewno przed meczem, ale gdzieś tam od pierwszych biegów udało nam się wszystko jakby zgrać i dobrze wychodziliśmy przede wszystkim ze startu i zdobywaliśmy dobre punkty.
It's like Jack said, I also haven't been here in a long, long time, and you were a bit worried beforehand with the setup, but I think everyone worked together well, had pretty good setup, and went very easily in the end. But it might look easy, but it's not easy when you're on the bike.
Bardzo emocjonujące 3 punkty. Emocje były duże i jestem bardzo zadowolony. Jeszcze dowiozłem to jeszcze 14 bieg, jeszcze to nie był jakiś taki bardzo łatwy bieg. I nie wiem, co powiedzieć, ale bardzo się cieszę.
Raz jeszcze gratulacje dla zawodników sztabu Motoru, że odrobili dobrą lekcję i zasłużenie wygrali, tak? I